W jakim sensie jesteśmy stworzeni na obraz Boga? To, że jeden człowiek to dusza, duch, ciało i jeden Bóg to Ojciec, Syn i Duch Święty. O to chodzi, że mamy podobną budowę? Trzeba uważać. Chociaż z jednej strony trochę tak to wygląda, <laughs> że rzeczywiście Bóg jest w Trójcy jedyny i człowiek też jest w Trójcy jedyny w pewnym sensie. Tylko naprawdę uważajcie, kiedy mówicie na ten temat, tak? I teraz uwaga. My jesteśmy jakby w Trójcy jedyni, ale jesteśmy jedną osobą, a Bóg naprawdę jest trójosobowy. I to też nie jest tak, że my składamy się z trzech części. To nawet jest za dużo powiedziane. Jesteśmy nie sumą trzech części, ale jesteśmy jednością psychofizyczno-duchową. To są jakby trzy wymiary. To jest jakby nasza szerokość, długość i wysokość. Tak? To są takie trzy warstwy naszej istoty, trzy warstwy, trzy wymiary. Wymiary to chyba najlepsze słowo. Ale z Bogiem to nie jest tak. To są trzy osoby. I nawet rozmawiałem raz ze świadkiem Jehowy, który mówił, że ksiądz mu raz wytłumaczył, że Trójca to jest tak jak, wiesz, spojrzysz w kąt domu i właśnie widzisz te trzy takie linie, które się rozchodzą, nie? To jest właśnie ta długość, szerokość i wysokość i to jest ta Trójca. No i ja temu świadkowi powiedziałem też, że no ja się z księdzem nie zgadzam. <laughs> Nie? Bo w Trójcy trzy osoby to nie są trzy wymiary, to są właśnie trzy osoby, nie? I zauważcie, mamy autentyczne takie momenty w Biblii, kiedy objawia się Trójca, nie? Na przykład chrzest Jezusa w Jordanie i jest głos Boga Ojca, który się rozchodzi. Jezus Chrystus oczywiście, który jest chrzczony przez Jana Chrzciciela i jest Duch Święty w postaci gołębicy, który zstępuje na Jezusa. No i to oczywiście występuje przeciw tej koncepcji tych ludzi, którzy się nazywali, jak oni się nazywali? Modaliści, którzy twierdzili, że Bóg jest jednoosobowy, tylko czasem się objawia jako Ojciec, a czasem jako Syn, a czasem jako Duch Święty. No nie, no tutaj Bóg się objawił w tych trzech osobach naraz, więc widzimy, że Ojciec nie jest Synem i Syn nie jest Duchem Świętym i tak dalej, tylko wszyscy trzej, tak mogę powiedzieć, bo to są trzy osoby. Można zobaczyć albo usłyszeć, można doświadczyć wszystkich trzech osobno. Więc trzeba na to uważać, nie zgubić tego, że Bóg jest w trzech osobach. I teraz, kurczę, gdybym to znalazł. O! Yes! Znalazłem. To jest świetny schemat, to jest trójkąt, ale nie chodzi o to, że to jest trójca, tylko to jest taki diagram, który pokazuje trzy herezje i trzy ważne elementy, kiedy mówimy o Trójcy. Jeśli któregoś z tych elementów brakuje, to jesteśmy od razu popchnięci w jakąś herezję, tak? I teraz przyjrzyjmy się. Jakie są trzy ważne elementy, kiedy mówimy o Trójcy?
Trzy osoby, monoteizm, czyli jest jeden Bóg i uwaga, równość osób. I Syn jest współistotny Ojcu na przykład. Czyli jest dokładnie taki sam, jest równy Ojcu. Nie? Jezus mówiący, ja i Ojciec jedno jesteśmy i tak dalej. Bóg Ojciec mówiący do Syna w Hebrajczyków 1, gdzie jest cytowany Stary Testament, ale Ojciec mówi, tron twój, o Boże. Nie? To mówi Ojciec do Syna i tak dalej. I teraz to jest świetny naprawdę schemat. Jeśli nie masz monoteizmu, jeśli zapomnisz położyć akcent na tym, że Bóg jest jeden, to popycha cię to w stronę politeizmu. No bo masz trzy osoby <laughs> i masz równość osób, ale nie masz jednego Boga, że Bóg jest tylko jeden. A to też wyraźnie widzimy w Biblii, że Bóg jest tylko jeden. Więc jeśli to zgubisz, to masz politeizm. Czyli masz trzech bogów. Masz Boga Ojca, Boga Syna i Boga Ducha Świętego. Więc <laughs> jeśli nie masz trzech osób, nie kładziesz na tym akcentu, jesteś popychany w stronę modalizmu, o czym mówiliśmy właśnie, modaliści. Czyli, że masz koncepcję jest jeden Bóg i trzy osoby są równe, ale nie masz tych trzech osób. No więc Bóg się czasem objawia jako Ojciec, jako Syn albo jako Duch Święty. Świetny, <laughs> co? Ten schemat. I teraz, jeśli nie położysz akcentu na równości osób, kiedy mówisz o Trójcy Świętej komuś, na przykład świadkowi Jehowy, to popycha cię to w stronę tak zwanego subordynacjonizmu. Subordynacjonizm, czyli podporządkowanie. Czyli co? Jest jeden Bóg i są trzy osoby, ale nie masz równości osób. Więc wtedy mówisz, no tak, Bóg jest jeden i są trzy osoby, ale one są nierówne, więc Syn jest poddany Ojcu i Duch Święty też jest poddany Ojcu, albo w ogóle, nie wiem, nie jest osobą. No nie, to nie, bo masz trzy osoby tutaj. Więc świadkowie Jehowy na przykład, no to oni nie mają tego, ani nie mają równości osób, ani nie mają trzech osób, <laughs> bo Ducha Świętego nie uważają za osobę w ogóle. No pytanie, czy mają monoteizm? Oni uważają, że tak, ale ja im wykazuję w dyskusjach z nimi, że nie mają de facto monoteizmu, tak? Ponieważ Jezusa nazywają Bogiem, tylko że mniejszym Bogiem. Mówią, że Jezus był przy stwarzaniu świata, chociaż Jehowa mówi w księdze Izajasza, któż był ze mną, kiedy stwarzałem świat? Jeśli Jehowa mówi, że nikt z nim nie był, to znaczy, że Syn jest też Jehową. Ale okej, niech im będzie, że mają monoteizm, tak? Chociaż no nie mają. Więc oni są trochę tutaj, świadkowie Jehowy, subordynacjonizm. Syn jest niższy od ojca, syn jest stworzony, no więc de facto nie mają trzech osób, chociaż trochę są w politeizmie, no bo mają i Boga Ojca, i Boga Syna, ale oni nie są, no nie wiem, ogólnie u nich jest taki bałagan, nie wiem nawet gdzie ich umieścić na tym schemacie, ale świetny jest, co? Rewelacja. Ciekawe rzeczy się uczycie tutaj?
<laughs> Chwała Panu. Aha, no więc, matko, wracając. Kiedy to, że zostaliśmy stworzeni na podobieństwo Boga, oznacza, że mamy wolną wolę, mamy rozum, tak, więc jakieś procesy myślowe się w nas dokonują, chociaż jak to dokładnie jest w Bogu, to któż to wie, tak, bo filozofia Boga będzie cię przekonywać, że Bóg jest czystym aktem, nie ma w nim żadnej możności, więc jeśli coś było można pomyśleć, to Bóg już to pomyślał. Nie jest tak, że możesz coś Bogu powiedzieć i on powie, o, ciekawe. To jest pytanie, czy filozofia Boga w takiej klasycznej wersji, czy ma rację. Bo na przykład podoba mi się taki cytat z Błażeja Pascala, wybitnego geniusza, który też był teologiem. On powiedział, nie Bóg filozofów, ale Bóg Abrahama, Izaaka i Jakuba. Czyli Błażej Pascal, wielki geniusz, kładł nacisk na objawieniu, a nie na naszych pomysłach.